Cześć, witam Was bardzo gorąco. Time Attack Poland, to jest Marcin Radecki, znany jako też radzio Flatout. Dzisiaj gościnnie Mazdą M X pięć N C, ale nie swoją.
Dokładnie tak. Cześć. Normalnie powinienem powiedzieć siemanko, tu Radio, wy jesteście na kanale radzio Flatout, ale to teraz nie działa. Ale jesteście na torze Jastrząb, gdzie my jesteśmy i jest dzisiaj rzeczywiście mój debiut na imprezie T A P, czyli Time Attack Poland. Bardzo chciałem tu przyjechać, ponieważ jest tak, że te wszystkie takie najbardziej wydumane wyścigowe projekty, ale jeszcze nie te, nie chcę powiedzieć nieprofesjonalne, bo one są profesjonalne, ale jednak nie startujące, nie startujące pod P Z Motem, właśnie jeżdżą tutaj. No jestem ciekaw, jak, jak mi pójdzie. Jesteśmy w połowie dnia, jest nieźle, ja jestem w tej najwolniejszej klasie i mam standardowy wyścig z moim <laughs> konkurentem Wojtkiem Wolnym. Ja jadę nie swoją Mazdą, Wojtek jedzie G T osiemdziesiąt sześć, ja jadę na Federalku, Wojtek jedzie na Slicku, więc się już zaczynam tłumaczyć.
Okej, no ale jadąc na Federalu R S R?
Tak.
R S R czy R S R R?
Nie, najwolniejszym. pięć dziewięć pięć R S R.
R S R, zwykły. No to jak tam Wojtek leci na pełnym sliku, to
Jest rywalizacja, jest mobilizacja.
je-, jest ciężko, bym rzekł. No bo więcej przyczepności, można jechać szybciej w zakręcie. Prosta fizyka.
No zdecydowanie tak i, i wbrew pozorom powiem Ci, że ja zaczynam mieć problem z, z jeżdżeniem szybko z autem z kierownicą z lewej strony. No bo mój Lord ma kierownicę z prawej i rzeczywiście na kilku miejscach się łapie, że rzeczywiście ten tor jest jakbym tak trochę siedział jednak po drugiej stronie.
No i jakie masz, e, przemyślenia po pierwszych trzech sesjach?
O, wiesz co, to jest dobrze, że mówisz, bo jadę po raz kolejny, e, powtórzę, nie swoim samochodem i tu jest zupełnie inny spring rate niż e, w moim Lordzie. Spring rate, e, twardość sprężyn.
Tak, no właśnie, tak po polskiemu będzie prościej.
A, no, no właśnie, e, inna twardość sprężyn, ja mam sprężyny sześć cztery kilo, z, z tego wyboru jestem bardzo zadowolony, bo auto jest responsywne. Natomiast w tym aucie, w którym jadę, jest osiem sześć, więc jakby dużo bardziej twardo. I szukałem trakcji, bo jednak się okazuje, że nie zawsze twardy samochód to szybki samochód. No i teraz na ostatnią sesję odpiąłem tylny stabilizator i jest lepiej.
Widziałem, że, że jest szybko.
Poprawiłem się.
Teraz będą ujęcia z drona, albo nie teraz, ale ogólnie będą też ujęcia z drona, bo cię troszkę...
Fajnie, będę miał ujęcia z drona. Pierwszy raz w życiu.
Tak, tak, co ty mówisz?
Jest.
Musimy razem częściej jeździć. <laughs> Co ja będę biegał z tym klocem, z wyświetlaczem, ze wszystkim, a ty będziesz jeździł. Albo na odwrót.
A w ogóle zapomnieliśmy o tym powiedzieć, a to ważne, no bo y, ty dzisiaj robisz relację z imprezy, w sumie robimy razem, ale później nagramy jeszcze na mój kanał film.
Dawaj. Tak. Zgadza się. Gdzie będziemy rozmawiać o ciekawych samochodach, więc koniecznie wbijajcie do Marcina, żeby obczaić, co tam się dzieje.
Tak mi się wydaje.
Nie, ale w ogóle jak ci się podoba specyfikacja Time Attack Poland?
Wiesz co, no to jest...
I toru Jastrząb, gdzie dzisiaj jesteśmy?
E, Tor Jastrząb, super, lubię ten obiekt. E, dzisiaj jest szybko, jest bardzo szybko. Zazwyczaj jak tutaj jeździłem, to było <laughs> więcej zakrętów, więc no ja jako posiadacz wolnego samochodu mógłbym trochę narzekać, wolałbym rzeczywiście, żeby tych zakrętów było szybciej, ale Więcej, dobrze, że mnie słuchasz, bo ja się skupiam już na tym, co tam się dzieje.
Więcej.
Słuchajcie, no przede wszystkim yy, najciekawsze projekty. Najciekawsze projekty, które są zrobione w Polsce, właśnie jeżdżą tutaj. I to jest chyba największy atut tej imprezy.
Bo impreza ma charakter otwarty, czyli można wystartować seryjnym samochodem, bez modyfikacji, takim prosto z salonu na zasadzie biorę i tego, a można też wystartować totalną wydumką, która nie ma nic wspólnego z klasycznym pojazdem, czyli chociażby takimi konstrukcjami rurowymi, które możemy tam obserwować, a wam je za chwilę puścimy.
No, więc y, idziemy obserwować. To już.
To już, tak, jak najbardziej. Słuchajcie, jesteśmy, znaczy Marcin jest po pięciu sesjach e, kwalifikacyjnych, od razu z pomiarem czasu. Ostro walczyłeś, było świetnie, bo byłeś drugi ciągle do ostatniej sesji, kiedy, i tutaj pozwolę cię troszkę obronić, no bo pojechałeś na semislikach, a niektórzy używali slików i no, technika, nie technika, a technologia, o tak bym ujął.
No, ja na to tak nie patrzę, wiesz. Generalnie cieszę się, że mogłem pojechać gdzieś indziej, bo to też pokazuje, <laughs> że no, <laughs> powinienem cały czas się poprawiać. Fajna impreza, nie wiem, czy tak do końca w takim moim stylu, bo wiesz, ja lubię od pierwszego metra pojechać szybko i takie rally sprinty, gdzie każdy czas się liczy, jest fajny. To jest tak, że ten czas się buduje przez cały dzień i ja w pewnym momencie już nie bardzo miałem pomysłów, co mogę jeszcze zrobić, wiesz? I jak próbowałem szybciej jeździć, to się robiło tak naprawdę większe zamieszanie, bo gdzieś tam za późno się dohamowałem, to gdzieś tam wypluło i to było niepotrzebne.
Mhm.
I mm, no właśnie, jakie wnioski z tego? To, to dobra rzecz. Dobra rzecz jest taka, że jechałem autem Andrzeja i wydaje mi się, że znalazłem problem w tym jego samochodzie, czyli nie do końca odpowiednie sprężyny do tych opon. I wydaje mi się, że jak to poprawimy, to Andrzej będzie mógł jeździć szybciej. O, to, to
Kurczę, czyli jesteś jak kierowca testowy, który wsiada do...
takie zawsze miałem marzenie. No to tak wiesz, rozwój, fajne rzeczy.
No w tym kierunku zawsze możesz poprowadzić YouTube'a, bo zawsze, wiesz, fajnie jest mieć kogoś doświadczonego, tak jak profesjonalny kierowca wyścigowy, który umie dobrać technicznie do tego, co potrzebujesz, tak? Czyli mówi popraw to, popraw to, popraw to, a będziesz jeździł szybciej. I nagle się okazuje, że jesteś jak taki lekarz motoryzacji. Zresztą mieliśmy okazję to, co...
Motorsportowy doktor Judym.
Tak, chociaż nie wiem, kto to jest doktor Judym, ale nieważne. Zmierzam do tego, że tak jak przeklikałeś zawieszenie w B M W i u góry otrzymaliśmy feedback po nagraniach, kurde, było lepiej. I sekunda urwana?
No trochę tak. I sekunda to była jeszcze przed finalnym klikiem, więc tam coś jeszcze doszło.
No właśnie.
No tak, no bo w ogóle to jest super, super liga, jeżeli chodzi o takie auta mocno zmodyfikowane i takie samochody, które nie jeżdżą nigdzie in, indziej, czyli z tym ogromnym aero albo ruraki.
Mhm.
I, i fajnie, że tego typu różne konstrukcje, bo z jednej strony to, co powiedziałem, a z drugiej strony na przykład G T trzy Porsche, czyli auto seryjne, ale jeżeli chodzi o, o taką jazdę, chyba najlepsze, jakie by być mogło.
Technologicznie, no mam Mamy, to tak mówię bardzo otwarcie, ale faktycznie w Time Attacku jeżdżą mocno przerobione auta typu Opel Speedster, gdzie nie zobaczymy ich nigdzie indziej, typu W S M P czy też R S M P.
Tak.
Nie, Boże, czy dokładnie tak?
Czy super sprinty, bo, bo to jest samochód, który nie mieści się na szykanie.
Dokładnie. Zmierzam do tego, że faktycznie Time Attack jest bardzo szeroki, co szeroki dostępny, co powoduje, że można tam pojechać autem seryjnym i posprawdzać, porobić czasy. Jednocześnie też jeżdżą wydmuszki, co jest bardzo ciekawe. No i też weźmy pod uwagę to, że wyprzedziły cię dzisiaj samochody, które miały na przykład szyby z poliwęglanu, które były bardzo...
Ja nie miałem dachu.
To fakt, ale miałeś też sztywniejsze podwozie, w związku z czym nie zmierzam do tego, że faktycznie, czy też auto Kuby, które jest odelżone, nie ma wnętrza i jest przygotowane w postaci pełnego sliku, wyczynowych hamulców i tak dalej, i tak dalej, a ty jednak leciałeś autem, no nie chcę powiedzieć, że technologicznie gorszym, ale faktycznie nie aż tak przygotowanym do motorsportu.
No tak. No seryjnym, który przyjechało tutaj z muzyką w głośnikach na kołach i mam nadzieję, że wróci. Chyba mogę tak powiedzieć.
Ja myślę, że bez problemu.
No dobra, mówiliśmy dużo o mnie, to jeszcze jak tobie to wyglądało jako operatora i widza, kibica?
Znaczy powiem Ci tak, działo się dużo, to przede wszystkim z tym, że tutaj też trzeba wniknąć w to, co się dzieje w pitlane, to, co się dzieje w strefie serwisowej, bo jeżeli tego nie ogarniasz, to jesteś troszkę jak widz, który jest bez komentatora. Ja nie chcę tutaj, broń Boże, źle mówić o Time Attacku, ale Time Attack wygląda zupełnie inaczej dla osoby, która przyjeżdża i to ogląda, a co innego zupełnie dzieje się w pit stopie, gdzie klika się zawieszenie, gdzie są wprowadzane zmiany i marzy mi się gdzieś tam zrobienie takiej serii, którą robi no, Team Subaru U S A, gdzie pokazują, co się dzieje za kulisami, pokazują, co się dzieje na odcinkach specjalnych i rozumiesz ciąg przyczynowo-skutkowy, czyli przyjeżdżasz, dzieje się rzecz A, następnie chcesz ją zmienić na pochodną tego, uzyskując lepszy czas, lepsze właściwości w konkretnych sektorach toru i super by to było pokazywać.
Dokładnie tak. Tak.
Z tym, że to, co tak jak ty dzisiaj zmieniałeś i e, ustawienia samochodów w oparciu o, o optykę oraz po rozmowie z kierowcą i faktycznie to przyniosło dobre rezultaty jak taki magik czarodziej, tak e, to, co powiedzieliśmy, gdyby była telemetria, to możemy to wszystko pokazać, że chcemy zoptymalizować dany parametr i chcemy osiągnąć parametr X. I gdyby zrobić taką serię, to myślę, że dużo o dużej ilości osób pewne rzeczy też by otworzyły oczy w związku z działaniem telemetrii, patrząc na serię wyścigową od strony inżynieryjnej oraz współpracy z kierowcą, a nie na zasadzie dobra, jestem szybki, mam szybkie auto, jadę na Time Attack i jadę wygrać.
Tak.
I nagle się okazuje, że kurde, jednak kolorowo nie jest, bo Ktoś ma miększe klocki hamulcowe, wskutek czego hamuje wydajniej.
Ale krócej.
Tak, ale ma też pełnego slika i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym jest ten wyścig zbrojeń, ale w drugą stronę fajnie byłoby też to pojąć od strony inżynieryjnej, po to, żeby to nie było tylko czucie, a taka pełna, pełna inżynieria wyścigowa. I chciałbym to kiedyś pokazać, żeby zgadać się z takim teamem i pokazać ciąg przyczynowo-skutkowy, który dla zwykłego zjadacza chleba pokaże obraz takiego prawdziwego wyścigu emocji, które są za kulisami, bo tego nie widać z perspektywy F jeden, chociaż troszkę to pokazuje Netflix, troszkę, nie, troszkę, troszkę bardzo, bo oni tam też wrzucają dużo lifestyle'u, życiowych takich tematów i fajnie jest to pokazane i myślę, że to też byłby taki przepis na sukces do tego, żeby wielu odbiorcom pokazać możliwości tego typu serii wyścigowej i jak za nieduże pieniądze można się stać faktycznie szybkim kierowcą.
Tak. Tak, wiesz co, to ja mam takie jedno zdanie może, cześć, które podsumowuje, dlaczego ja kocham motorsport.
Cześć, cześć!
Nie dlatego, że szybko się jeździ, czy tam jeździ się widowiskowo, czy dlatego, że są piękne kobiety, yy, tylko dlatego, że to jest skomplikowane i takie bardzo wielowarstwowe, bo nie sam kierowca, nie sam samochód, tylko masa, masa rzeczy, bo samochód bez osoby, która obsługuje, czyli ustawia, umie to ustawić, to też nie wystarcza, żeby szybko pojechać.
Tak, zgadza się.
Nawet jeżeli będzie z takiej topowej półki, nie wiem, jeżeli ktoś by przyjechał tutaj jakimś autem z G T trzy, z jakiejś ligi G T trzy ustawionym pod szybkie tory na Monzę, to najprawdopodobniej y, tutaj nie dostałby pierwszego miejsca.
Zdecydowanie. No i to jest piękne w Time Attacku. Słuchajcie, ja Wam bardzo dziękuję, że dobrnęliście do tego miejsca.
O,
Dajcie nam info w komentarzu, jeżeli faktycznie Wam się to podobało i chcielibyście zobaczyć, jak to wszystko wygląda od kuchni i że nie jest to takie proste, jak się wydaje. To był Marcin Radecki, radzio Flatout to ja.
to ja. I Adam Jugowski.
Bardzo Wam dziękujemy. Oczywiście kciuk w górę i do zobaczenia niedługo. Cześć!
Cześć.